No i kolejny motyw ludzi, którzy jemu proponowali różne usługi premium z mocną siłą perswazji do tego, żeby się do Wardęgi przejechać. No to jak to wszystko tak se razem połączysz, no to wygląda to mega creepy.
Wiesz, bo ja Boxdela jakby widziałem jako tego zakłamanego, fałszywego człowieka, natomiast miałem go za trochę głupkowatego i niegroźnego w tym wszystkim. Ja może dlatego często pozwalałem sobie patrzeć tak na niego przychylnym okiem.
Mhm, ja też mam tak, dokładnie mam tak jak Gimper, że jak cokolwiek o Boxdelu nie myślałem, to nie sądziłem, że on jest groźny jakiś. Myślałem, że to jest taki trochę pozer, że ludzie go lubią właśnie, że lubią ten jego wizerunek i takie udawanie takiego trochę chłopaka z podwórka, ale takiego twardziela. I że to wszystko jest z przymrużeniem oka, że też miałem go, że on nie jest groźny. I nadal mi się wydaje, że on nie jest groźny, ale znalazł się w takim środowisku, w którym mógłby stać się groźny zupełnie przez przypadek. Coś, bo on powie coś niepotrzebnego, wskaże komuś cel i ten cel zostanie osiągnięty. I to może być problem, że on jakby nie rozumie, jakiego zachowanie może mieć wpływ na ludzi, którzy go otaczają. Otaczają go dosyć dziwni ludzie.